Siemano, z tej strony Danio, a ze mną jest...
Daswer.
A to będzie nasza przygoda tym razem z piekła.
No niestety. Trzeba tutaj zejść.
Tak zdecydowaliśmy, że nie będziemy teraz walczyć z Wall of Fleshem z powodu słabych zbroi.
Niestety nie mamy Phoenix Blastera ani jeszcze. Muramasa była na naszym świecie tylko jedna z powodu głupiego dungeonu.
Z powodu, że jest moja. Co to jeszcze mogę powiedzieć? Szkielet mnie bije. Au, no nie bij mnie, głupi szkielecie.
Już dużo mam tego Hellstone'a, a nie mało. Przecież dużo. A wtedy miałem dużo, pamiętam.
A ty się ściągasz Camtasię?
Ja nie chcę mi się teraz. Teraz to gram.
W co grasz?
W taką grę, gdzie się jest takim ludzikiem, ja i się na przykład kopię Hellstone'a.
To ja gram w tą grę.
Znowu Voodoo Demon? Jakaś apokalipsa tych Voodoo Demonów. Kilka razy możemy tego Flasha przywołać na wszelki wypadek.
Au, biją mnie. Murzyni mnie biją w sklepie. Murzyni mnie w sklepie biją. Fartem. <clears throat> Gdzie ja jestem? O nie, oślepłem.
A zanim normalnie będę Hellstone'a ile potrzebuję, to te dużo jeszcze kopania mam przed sobą.
Oślepłem. A ty oślepłeś?
Już nie. Mała ślepota.
Ślepota, ty byłeś ślepy. Jak kret.
No.
Prawda?
Chyba. Idę sobie do góry. To jest jakaś skrzynka. Kielna i do niej mam specjalny Shadow Key. Jakieś głupie strzały, nie wiadomo po co mi. Które wyrzucę teraz.
Ja się znajduję w piekle, a nie gdzie w piekle.
A to u mnie cały czas. I pochwal się czymś.
Czym?
Wiesz czym.
A czym?
No to, co ci zrobiłem.
A, no, mamy, obaj mam po piekielnym kilofie. Piekielnym.
No.
No masz ty fire impie, ty. Z kilofem go. O, zginął.
O, fajnie, Flower of Fire. Jakaś tam regeneracja.
O kurde!
Tylko po 20 się stakujesz.
Lepiej nie skakać, lepiej nie skakać. Palę się, palę się, ała. Palę się, palę się, nie, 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 nie.
Dużo Hellstone już mam nawet.
Palę. Gdzie ty w ogóle jesteś?
No, daleko.
Jak ty kopiesz tego Hellstone'a, jak on jest w lawie?
Przez ścianę. A jak mam taką obsydianową miksturkę, to wybijam i kopię.
No oczywiście, to ja musiałem umierać.
No. Wykopałeś chociaż Hellstone'a trochę?
Nie wiem. Chyba nie.
O matko.
Hellstone mówi.
Mieliśmy być u Flasha, ale niestety i tak by nam się nie było.
Plany się pokrzyżowały.
I dzisiaj dopiero zdobyliśmy Voodoo Dolla.
A da sobie w ogóle nie nagrywa.
Nie mam czasu.
Ta, na pewno.
Muszę grać.
Trzeba nagrywać, ludzie to muszą wiedzieć.
A ja sobie zobaczę, jak działa Flower of Fire. Znaczy wiem, ale... Fajne.
Coś mnie bije, coś mnie bije. Coś mnie biło.
Dobre to jest.
Co?
No to co ja mam?
Aha.
Flower of Fire.
Wow, wskakujące piranie. Kurde. Jak ktoś zna się na programie Camtasia Studio, to niech pisze w komentarzach.
Lol, zalewa mnie.
Co cię zalewa?
Lawa. Wydostanę się swoim tajnym przejściem, o którym nikt nie wie.
To na pewno. No chyba nie, wiesz? A się utopić.
Tutaj jest ta duża potka, fajna.
Ja nie utopię się, nie utopię się, nie utopię się, nie utopię się, nie utopię się. Mówię, nie utopię się. Ło, skóra.
Będę miał za teraz będę miał 100, mam już 100. Fajnie.
Steama będziesz miał?
100! Hellstone'a mam.
O, słyszałem Steama.
Steama.
Tak, Steamów strzał.
No i się spalę.
A ile masz Hellstone'a?
Dużo ze stówę.
To dzielimy się po 50.
Nie, mam ten. Rud.
No tak, dzielimy się po 50.
Zobaczymy, ile wyjdzie. Teraz nie chowam swoje niepotrzebne.
50 jest twoje, a 50 jest moje, więc trzymaj 50 dla mnie. Dobra?
Chowam teraz, nie mam czasu. Ja słyszę, co mówisz, ale teraz tu chowam.
Ta, nie słyszysz.
Mówisz, słyszę!
Wiem, że słyszysz. Jestem mądry. Gdzie to dasferowe coś mogło pójść? Oczywiście nie wiadomo, gdzie dasfer poszedł, ale okej. No!
Coś cię zadło. A, to.
Czemu ja lubię grać w magmę?
Nie wiem.
Ty też lubisz, nie kłam. Kłamie. Kłamca. No daj te 50 tego. Ród.
Co?
Daj te 50 ród.
Przytopię teraz.
No to szybciej.
Ucinam
Więc już nagrywa. 7 minut, to będziemy już powoli kończyć.
Nie.
No to zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Zasad, pożegnaj się.
Papa.
Cześć, na razie i...